Cześć, cześć, cześć! O, jaki fajny pies się zrobiłem! Cześć! O, witamy, witamy, już do ciebie idziemy. Na spacer chciałbyś? Jeszcze nie. A uśmiechniesz się? Pokaż, Cedryk, pokaż uśmiech swój. Chodź, chodź. No. Jak się pies uśmiecha? A. Dobrze, idziemy do chłopaka. Witam wszystkich na Kundelkowych Wieściach, czyli programie live ze schroniska Kundelek. I naprawdę jeszcze nie spodziewałam się, że tak szybko. Tak, od czasu jak trafiłem na kojce, ten piesek zrobi się taki bardzo... <laughs> Widzicie ten uśmiech? Wszystkimi ząbkami się uśmiecha. Cześć, cześć, cześć. Chodź, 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 chodź. O, widzisz. Super pies. To jest Cedryk. Jeszcze do niedawna w ogóle by się nie dał tak pogłaskać, prawda? W ogóle siedziałem tylko na kanapie, wciśnięty w kąt. Tak, jak ktoś podchodził, to powarkiwałem. No i nie dałem się tak fajnie pogłaskać. Nie dałem się zapinać na smyczkę. Nic nie dawałem ze sobą zrobić. A teraz? A teraz jestem fajny pies. No, tak jak powinien być piesek w wieku... Ile ty masz? Rok? Chyba nawet jeszcze nie cały rok, nie? Więc tak, historia Cedryka jest taka, no dosyć no smutna, tak? On się wychowywał razem z rodzeństwem przez pierwsze parę miesięcy. Jeśli się dać, damy karmę. Pewnie. Tak, co to jest? Kamerka. Kamerka, kamerka. Przez parę pierwszych miesięcy wychowywał się z rodzeństwem i z mamą, Komą. To jest ulica chyba Świętej... Jaka to była ulica? Świętej Faustyny? Świętej Faustyny, tam na samej górze tej ulicy są pola, są laski i w tym lasku jest taki domek i chyba gdzieś w okolicach tego domku mamusia je urodziła i chowały się właśnie pod tym domkiem. Tam były wykopane, no strasznie takie, jest tam powierzchnia po prostu wykopana i one się tam chowały. No nie dało się nawet chwytką tam ich powyciągać stamtąd. Były łapane podstępem, podstępem przez dłuższy, dłuższy czas. Aż w końcu ktoś się ulitował z sąsiadów i psiaki, właśnie, bo najpierw się udało złapać 3 szczeniaki, które później u nas właśnie w schronisku przechodziły socjalizację intensywną, tak, i potem zostały adoptowane, tak, i są fajnymi psiskami. I co? No i Cedryk z mamą Komą, no najdłużej nie dali się złapać.
I tak, jak najdłużej on niestety był właśnie bez kontaktu z człowiekiem, co jest bardzo złe dla psa. Ale jak widać, da się z tego wyjść. No, da się wyjść, przecież. I tak, no i później one też zostały złapane, trafiły do nas. Próbowaliśmy różnych rzeczy, różnych konfiguracji. Był też Cedryk u nas na budynku, ale tam jest dużo psów i no i troszeczkę tak ginąłem w tym tłumie. Ludzie zwracali na niego uwagę, bo jest ślicznym psem, takim średniej wielkości, no ale ponieważ był lękliwy i no taki no niezbyt, <laughs> niezbyt dla człowieka fajny, tak? A teraz jest już zupełnie fajny. No to jednak nie udało się znaleźć dla niego domu, ale teraz może się uda. Teraz się może uda, bo teraz Cedryk trafił na kojce i chociaż dla niektórym się wydaje, że trafienie na kojce to jest dla psa no męka, tak? Skoro może być na budynku i siedzieć na kanapach, to jednak, jak widać na przykładzie Cedryka, jednak tam, a jeszcze trafił do koleżanki fajnej bardzo. Do takiej fajnej suni, która go po prostu rozruszała, bawiliście się, ona się pochorowała. No ale jak widać, efekt jest trwały. Cedryczek daje się głaskać, tak, podbiega do człowieka, łasimy się, no jasne, o proszę, jak się daje głaskać. No naprawdę, jeszcze ile? Tydzień temu? 2 tygodnie temu? To po prostu byłoby niemożliwe. Tak, nie podchodziłbym w ogóle, w ogóle, w ogóle, ale jest upał, nie? Ale jest upał, strasznie gorąco, strasznie gorąco. Uff, dobrze, więc to jest Cedryk. Jeżeli ktoś chciałby go adoptować, zapraszamy do kontaktu z numerem 510 170 787. Zapytać się o Cedryka. Trzeba będzie z nim pójść na parę spacerów, tak żeby no po prostu zobaczyć, jak się chodzi z takim, bo to jednak jest troszeczkę lękliwy pies, tak? I parę rzeczy może go, że tak powiem, no przestraszyć. No to jest piesek z lasu. Ale no ale co? Ale warto, no bo jak widzicie, nie ma przypadków chyba beznadziejnych, prawda? No. A już myśleliśmy, że zostaniesz tutaj, będziesz jak Zymsiu, szczekał na nas z daleka, ale tutaj się udało i cudownie. Więc no czasami trafienie na kojce to jest chyba jedna z lepszych rzeczy, które może psiaka <laughs> spotkać, no ale oczywiście nie zawsze. Niektóre psy bardzo źle znoszą kojce. Na przykład pamiętam, jak Czarek trafił, no, został porzucony przez właścicielkę, trafił na kojce i po prostu strasznie schudł. No, to był duży stres. I później trafił na budynek, znowu przytył, potem zaczął się rządzić na tym budynku i znowu trafił na kojce, no ale potem już wszystko dobrze się tam potoczyło. Więc no, czasami musimy po prostu im pozmieniać trochę warunki, w jakich żyją, żeby zobaczyć, co sprawdza się najlepiej. Na przykład mamy też takiego psa, Ciapciusia, którego polecamy do adopcji. Chyba jest oceniony jako 6 czy 7 lat.
W każdym razie Ciapciuś tutaj na hali, tutaj na tej hali, tak, naszej nowej, wyremontowanej, no nie układało mu się, tak? Nie potrafił się tu odnaleźć, ale trafił na przykład na kojce drewniane, które prawdopodobnie bardziej odzwierciedlają warunki, w jakich żył. I też zrobił się bardzo, bardzo fajny piesek, chętnie chodzi na spacery, jest przyjazny, nie szczeka tak, nie skacze, więc no, musimy po prostu znajdować dla nich takie warunki, w których one będą się najlepiej się będą czuły, tak? A ty najwyraźniej lubisz mieć swoją kwaterę, tak, dzielić z jedną sunią i tyle. Nie więcej, tak? Nikogo więcej. A, dokładnie, super. No, Cedryk już jest wykastrowany, on jest odrobaczony, zaszczepiony i zaczipowany, więc jest gotowy do adopcji. Na pewno fajnie by się, no prawdopodobnie dobrze by się dogadał z innym pieskiem, sunią, ale też może pójść jako jedynak po prostu. Super, grzeczny pies. Bardzo grzeczny. A matko, naprawdę nie mogę się <laughs> nadziwić, jak on się zmienił. To naprawdę było chwila, moment. Chwila, moment. On potrafi się też czasami tak uśmiechać wszystkimi zębami. To jest bardzo, bardzo urocze. Prawda? No. Dobra, pójdziemy teraz do jego mamusi, która siedzi troszeczkę dalej, tutaj na kojcach. Tu jest inna mamusia, która już ma obróżkę założoną i która już niedługo zacznie próbować chodzić na smyczy. No cześć, Koma. No dobrze, dobrze. Już słyszałam nadbiegającego Cedryka. Cześć, Koma. A tutaj jest mama Cedryka. Oni się już pewnie nie za bardzo rozpoznają, bo już dawno temu zostali rozłączeni. Koma, no jak widzicie, jest pieskiem takim bardziej wycofanym, chociaż i tak też już jest lepiej niż było na samym początku. W takich kontaktach, no jak jest na zamkniętej przestrzeni, tak, jest troszeczkę gorzej, ale daje się czesać, daje się głaskać. Trudno powiedzieć, czy czerpie <laughs> z tego głaskania wielką przyjemność, ale no, musimy ją przyzwyczaić do kontaktu z człowiekiem. Na pewno lubi wychodzić na spacery. Bardzo grzecznie chodzi koło człowieka, nie ciągnie, nie próbuje uciekać. No ale oczywiście jakby coś ją przestraszyło, no to mogłaby odskoczyć, dlatego smyczkę zawsze trzeba mocno, mocno trzymać. Troszeczkę się denerwuję, bo ja sobie tu siedzę, gadam i to jest bardzo dziwne. Prawda, Koma? No, jestem piękną sunią.
I w miarę młodą. Ona była oceniana w tamtym roku na 2 lata, kiedy do nas trafiła, czyli teraz może mieć 2,5-3 latka. I co? Więc też jest wysterylizowana już i szukamy dla niej jakiegoś fajnego domu, gdzie, no jak widzicie, trzeba będzie troszeczkę poświęcić jej czasu, trzeba będzie spokojnie się przy niej zachowywać, ale to nie jest pies, który w stanie lęku potrafi ugryźć, tak? Ona, jak trzeba będzie ją zapiąć tak na smycz, no to ona się pozwoli zapiąć, będzie sobie tak siedziała w kącie, ale spokojnie zniesie właśnie ten moment zapinania i potem od razu bardzo chętnie idzie dalej z człowiekiem. No i oczywiście trzeba się będzie wkupić na początku przez żołądek do serca. Tak? Tak jak my zrobiliśmy. I przez szczotkowanie do serca. Dzisiaj Koma została sama, ponieważ Skrytek pojechał do nowego domu, więc będziemy się starali znaleźć dla niej partnera i prawdopodobnie trafiło na Malika. Tak, i będą sobie razem pomykali na wybiegu, na drewniakach. Zobaczymy, jak się będą dogadywali. Raczej powinno być ok, bo Skrytek to nie był pierwszy partner Komy tutaj w schronisku. Wcześniej jeszcze siedziała z Paką, no oczywiście z Cedrykiem. A Malik też bardzo ma dobry wpływ na suczki, bardzo je lubi i myślę, że Komę rozrusza. No. A tam będzie miała też więcej okazji, żeby wychodzić na spacery z ludźmi z zewnątrz, więc będzie dobrze dziewczyna. A jeżeli ktoś chciałby ją adoptować, to od poniedziałku, <laughs> już dzisiaj nie, jutro też schronisko jest zamknięte, więc od poniedziałku trzeba dzwonić pod numer 510 170 787, popytać się o sunię. No jak widzicie, ona jest takiej średniej wielkości. Widać czy nie widać? No nie widać, tak do kolana sunia. No, według mnie to jest średniej wielkości. Niektórzy by powiedzieli, że jest mała, niektórzy by powiedzieli, że jest wielka, a to zależy wszystko od perspektywy. Dobrze, dobrze, już cię nie stresuję. Okej. Jeżeli chodzi o pieski, to dzisiaj trafił jeden piesek i dzisiaj wyszedł jeden piesek odebrany przez właściciela. Nie trafiły na razie do nas żadne koty, co jest bardzo dobrą informacją. Co jeszcze? Może macie jakieś pytania odnośnie którychś zwierzaków, albo których chcielibyście zobaczyć, coś powinnam pokazać. A, widzę, słyszę wolontariuszkę, więc przy okazji powiem, że można wyprowadzać już psy z naszego schroniska na spacery. Trzeba tylko dzień wcześniej zadzwonić, umówić się na konkretną godzinę i po prostu powyprowadzać psa na spacer. One bardzo to lubią.
Nawet te takie lękliwe bardzo z tego korzystają, bo część piesków, która była u nas lękliwa, po takich spacerach nawet z obcymi osobami, naprawdę się przekonała do tej formy aktywności. Dobrze, to jeszcze szybciutko pokażę tutaj psiaki, które są. Cześć Cedryk, o matko, jaki jestem fajny. Chodź, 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 chodź. A czemu on biega z taką smyczką? Tak, ze smyczką puszczamy psy, co do których nie jesteśmy na 100% pewni, że zawsze przyjdą do nas, jak je zawołamy, tak? Więc żeby wszystko przebiegało sprawnie, żeby nie trzeba było po tych hektarach psa gonić, no to jest taka smyczka, wtedy się po prostu do pieska podchodzi, łapie smyczkę i już można go zaprowadzić do niego do kojca. Dobrze, to jeszcze tutaj takie mielizny. Tak, to jest kojec małych piesków w sali. Tutaj ta wilczasta, którą mi się wczoraj udało nawet na ręce wziąć. Tak, postępy robimy. Suzanka, Luna, Sati, a z tyłu Lolek. Dobra. Tak, idziemy dalej. Tutaj jest Doris, która też została sama bez swojego ukochanego miśka, bo misiek pojechał do nowego domu. No i Doris teraz czeka na kogoś, kto by ją adoptował. Wow, wow, wow. Pakuś! Uspokój się. Paco! Muszę pochwalić chłopaka, bo wczoraj bardzo dzielnie zniósł szczepienie. Został mu założony kaganiec i szybko, sprawnie, bez żadnej histerii, kaganiec i piesek został zaszczepiony. Super. Tutaj jest kojec takich staruszków, a tutaj śpią pieski. Z mamusią już się głaszczemy. Z mamusią się już głaszczemy. I naprawdę Sunia robi niesamowite postępy. I już się nie możemy doczekać, żeby szczeniaczki poszły do domów, a ona żeby po prostu była sama i wtedy będziemy sobie chodziły na spacery i będziemy szukali dla niej nowego domu. No cześć, co tam? Co tam? Ojojoj. Kochane mszczące masz. No i ostatnie. Grzeczny pies. Dobra. No cześć, Cedryk. Puścisz mnie? Puści mnie pies? Chodź, chodź, chodź.
Cześć. A co, chcesz na budynek wracać? Nie, nie, nie. Tutaj jest ci bardzo dobrze. Okej. Pomalutku. Pomalutku zaczyna nam ubywać piesków, w szczególności takich młodych, łatwych do adopcji, ale zachęcamy też do adopcji psów starszych, seniorów. No, zresztą mamy jeszcze fajnych tutaj parę takich siedmiolatków, 7 do 10 lat, więc które są energiczne, żwawe i jeszcze wiele, wiele lat przed nimi. I mogłyby być po prostu u kogoś z Was w domu i cieszyć się no, swoimi własnymi ludźmi, prawda, ciszą, spokojem, no i takimi prostymi psimi przyjemnościami, jak spacery, pełna micha i no, przynajmniej para rąk do głaskania. Dobrze, to myślę, że na dzisiaj tyle. Zapraszamy do adopcji. Wszystkie zwierzaki, które są aktualnie do adopcji, są na naszej stronie w Google albo innej przeglądarce. Trzeba wpisać schronisko Kundelek Rzeszów. Na pewno się tam pojawimy i trzeba sobie wpisać, znaleźć zakładkę zwierzęta do adopcji i można sobie tam przeglądać. Ta strona jest często aktualizowana. Co prawda ostatnio mi zwrócono uwagę, że zakładka Oddam w dobre ręce nie jest aż tak dobrze aktualizowana, ale to z tego względu, że osoby nam dają ogłoszenie, że piesek potrzebuje nowego domu, ale już później nie dostajemy informacji, że na przykład ten dom znalazł i nie usuwamy ogłoszenia, ale no jak teraz mieliśmy informację, no to po prostu będziemy sobie po prostu ogłoszenia po jakimś czasie usuwać i trzeba będzie po prostu je odnawiać jakoś. Dobra, dziękuję bardzo wszystkim za uwagę i do zobaczenia. Jutro nie będzie live'a, będzie w poniedziałek. Zapraszam.